Jest to filmik z otwartej bety Battlefielda 4. Tryb dominacja. Broń główna to jest MX4, tak? Bardzo fajna giwerka. Dosyć mobilna, szybkostrzelna. Naprawdę nie wiem, czy w Battlefieldzie trzecim tak owa była na wyposażeniu. Nie wiem, bo ja tam miałem parę takich standardowych, typu właśnie PP 1990, broni, których nimi właśnie wymiatałem, ale nie kojarzę. Tak czy inaczej, naprawdę giwerka spisuje się nawet na taki, no, trochę dalszy niż średni dystans. Naprawdę seria, jeżeli pójdzie dobrze, jeżeli ma się tego skilla, to naprawdę idzie bardzo dobry wynik tą wykręcić bronią. No, nie pykło mu trochę, zdarza się. Od samego początku zamiast grać, to chciał poprzeszkadzać tylko, bo tacy to przeszkadzają. Tak snajperzy. O, chyba o nich mowa. Biegli sobie na obrzeża, żeby skutecznie przeszkadzać bądź utrudnić przejęcie punktu, a przecież o to w tym dokładnie trybie chodzi. No nie ma chyba deathmatcha odblokowanego, tylko Conquest i dominacja. Także muszę sobie poczekać. Niech na razie wstrzymają konie. Niech sobie poczekają na deathmatcha, a nie będą denerwować. O, kolega się kładzie już przygotowany do śmierci. <laughs> No. Gra się bardzo fajnie. Tak po prostu tak jakby w Battlefielda trzeciego, ale z takim powiewem świeżości. Troszeczkę na... O, tutaj chyba mi nie pyknie, przerwało mi animację. Prawdopodobnie chyba ten kill, który zadałem kosą, mi nie zaliczy, bo shotguna dostałem, można powiedzieć. Troszkę, jak mówię, taki powiew świeżości, jeżeli chyba chodzi nawet o dźwięk, takie jakieś, mi się wydaje to czystsze to wszystko, ale nie wiem. Ale ogólnie, no jak mówię, no. Stary, poczciwy BF, prawda? Na pewno, jeżeli już nawet ta beta wygląda dosyć dobrze, to po prostu mi się wydaje, że finalna wersja <clears throat> naprawdę będzie dobra, bo w porównaniu do wersji z BF trójki, bety, no to tam to się rzeczy działy naprawdę. No, bugi, lagi i te sprawy to po prostu jakieś przenikanie tekstu, rozciągania i przede wszystkim problem z wbiciem na serwer. To było po prostu, to była masakra, jeżeli się już wbiło, to naprawdę. Challenge był piękny, no, czasem godzina, dwie, no czasem skoczyło bez problemu, no ale to było naprawdę. No i przede wszystkim bugi i lagi, no lagi naprawdę lagowało. A tu to jest praktycznie mój drugi meczyk, czy tam trzeci, cały, znaczy cały to chyba drugi. Jak mówię, ani jednego laga, gra się naprawdę miodnie, można powiedzieć. Także O, tam. Pan taki ubił naszego. I o dziwo moja MX4 troszeczkę mnie zawiodła. Na pewno skill też zawiódł, ale nie podaruję mu. Już powiem, że go dojadę. A co? Siedzi, co on tu robi? No co może robić? Przeładowuje albo Cooper. <laughs> Może Cooper robił. Może Cooper robił. No. To znowu winda, nie jedziemy do góry. Bo my tu mamy misję. Punktów u góry chyba nie ma, a my mamy taki tryb. Aha, brakło mi tu... A, nie, myślałem. Tak. Chciałem to przeładować, brakło mi ammo. Nie wiem, jak to jest właśnie z podnoszeniem tych giwer. O, teraz nic nie ma żadnego znaczka, to jak wycofywałem się, znowu był. Znowu tu chciałem się wychylić. Nie mogłem podnieść tej giwery i znikła. Bardzo gdzieś to szybko, nie wiem, czy to <clears throat> że beta, czy w ogóle tak będzie, to trochę bez sensu, że nie można podnosić, szybko zmienić te giwery, ale dobra. Zobaczymy. Zobaczymy dalej. Nie pykło mu. No i cóż. Biegam z tą krótką giwerką. Też dosyć nią idzie zrobić kuku. Ale nie, jest punkcik, to przejmiemy go. Bo jak mówię, ten tryb na tym polega. No sam jak zwykle w każdej praktycznie grze typu FPS są snajperzy, którzy utrudniają skutecznie bądź naprawdę przeszkadzają w przejmowaniu flag czy tam punktów. Siedzą niby bezpiecznie na tych dachach i tyle mają, takie mają fan z tej gry, no coś zrobić, no coś zrobić. No. Każdy ratuje się jak może, może mają słabszy internet, może słabszy skin. I tak to już jest. Ja na przykład nie lubię grać snajperem. Zawsze jestem żądny takiej akcji, pomimo tego, że nie mam skilla dosyć nie wiadomo jakiego. To pięknie przegliczował. Double kill mu wpadł. Ale jak mówię, ja tam wolę zginąć, ale po prostu w walce. A nie siedzę na dachu. W poprzednim meczyku bodajże zespiło mnie na koledze z drużyny i byłem na dachu, no i takich pięknych ślimaczków dwóch z kosy pocisłem, jeden za drugim, można powiedzieć. No także nie pykłem. O. To jest dobry po prostu dosyć duży obszar przejmowania flag. No jeszcze chwilę.
Dosyć taki jest duży obszar przejmowania tych flag, że nie trzeba po prostu leżeć bezpośrednio pod flagą, tylko właśnie można troszeczkę wejść do budynku, gdzieś za róg, gdzieś jakoś się po prostu troszeczkę tak schować, prawda? No i trzeba wiedzieć, na których dachach siedzą snajperzy. To jest właśnie bardzo ważne, bo wystawić się im to nie jest po prostu... O, prawdopodobnie chyba teraz za plecami mam snajpera. Jeżeli bym zdążył tylko wejść tam za... O nie, myślę, że na dachu, bo to na dole. <clears throat> Tak jak właśnie było w jednym z dodatków Battlefielda trzeciego, Powrót do Karkandu. Tam też były właśnie takie punkty, że trzeba było z jednej strony, można było spokojnie przejmować punkt, a wystarczyło przejść o 180 stopni na drugą stronę i tam był właśnie wieżowiec, gdzie respili się snajperzy, mieli te radyjka, z helikopterów spadali i no i robili trochę roboty, no. Ale jak mówię, to jest mój drugi czy tam trzeci meczek. Mapa jeszcze nieznana, ale dosyć mi się podoba. Dosyć, dosyć. Znaczy duży też jest plus właśnie, że no te kule jakoś dochodzą, że naprawdę, naprawdę, no bynajmniej tu z tym połączeniem na Xboxa, bo nie wiem jak tam ma. Wiedziałem, że gdzieś tam jest, nie, na PC-tach oglądałem filmiki. No to są różne sytuacje i lagów było bardzo dużo, ale jeżeli na Xboxa tak hula, no to jeżeli tak zostanie takie połączenie, taka optymalizacja, to można powiedzieć naprawdę, że to będzie dosyć, dosyć grywalne. Że to się sprawdza. Że nie ma tak, że mnóstwo hitmarkerów i w finale leżymy. Tylko o, tam na przykład później ta sytuacja, zdążysz po prostu się położyć, czy uciec nawet. No. Snajperek. Ale mu nie pykło. Także jak mówię, no, o broniach za bardzo nie powiem jeszcze, jakie są inne, bo tylko mówię, grałem tą jedną. I która wymiata, tak mi się, to jeżeli po prostu, jeżeli tego typu bronie się sprawdzają, to i typowe jakieś szturmowe też spokojnie dadzą radę, no także ten balans mi się wydaje, że będzie chyba dobrze zachowany i nie będzie chyba problemu.
No to troszeczkę tak pochwaliłem to wszystko. A tutaj nie wiem, czy ja zrobiłem, czy chciałem zrobić. Jeżeli chodzi o mniej pozytywne strony tego, no to nie wiem. Nie dopatrzyłem się zbytnio, nie wiem. No tak, Battlefield 3, no co, no. Raczej to nic takiego nie zauważyłem, żeby coś mnie rzeźniło i raziło. Pomimo tego, że to jest cały czas beta. No. Także grało się dosyć przyjemnie. Ach, to coś mnie to nie wiem. Niezbyt poszło. Także ja mówię, tryb bardzo fajny, ta dominacja. <clears throat> To będzie chyba już końcówka meczu, mi się wydaje. Nagrywałem to w niedzielę rano, tak, ostatnio chyba był kill. Znaczy się mnie udupili. Grałem w niedzielę rano i wygraliśmy. Bardzo fajnie, bardzo miło. Wynik, nie wiem jaki wykręciłem, na pewno było powyżej 1-0 KD. Ale dokładnie zaraz zobaczę, nie pamiętam. Beretki, awans. Proszę. I się XP. No. 17,9, no. 3211 punktów, bo tu bardziej chodzi o punkty, niżeli o kill. Jak mówię, to nie był deathmatch, ale jak mówię, fajnie się grało. Także tak, dobra, na razie.